Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Słuchajcie, sytuacja się ma tak, że wczoraj obejrzałem sobie filmik z pewnym posłem. Poseł młody, trzeba przyznać, ale już troszeczkę powinien być według mnie obcykany w polityce, w różnego typu zagrywkach politycznych, czy można to nawet nazwać szachach politycznych. Zwłaszcza, że się otarł o Europarlament i zobaczył ten cały <clears throat> bajzel tam istniejący. <clears throat> No i tutaj z nim był wywiad, co i jak odnośnie tych protestów. Dobra, na ten temat tych protestów to już nie chcę się gadać, bo już to jest żałosne. Dobra, no ale on się wypowiedział właśnie w taki sposób, dwie rzeczy, żeby już nie przedłużać. Pierwsza rzecz to powiedział, że gnom się pomylił, strzelił sobie w kolano, że nie wiedział, o co chodzi i tak dalej. Drugą natomiast rzeczą odniósł się właśnie do tych słynnych szmat na twarzy, maseczki, niech to będzie, już ujmę tak to. I pierwsza rzecz, o ile ja niejednokrotnie tego gnoma deprecjonowałem, że to jest człowiek, no niestety, ale już nieogarnięty umysłowo, to do końca nie jest głupi. To jest stary też wyjadacz polityczny, który <laughs> na co dzień tym żyje i pomimo jego <laughs> ułomności takich intelektualnych, to wcale nie jest taki głupi i nie jednego jeszcze by ograł. Stary cwaniak. I tu nie ma, i teraz powiem tak, z tą ustawą, że te protesty, że to się działa, ojej, że on się nie spodziewał i tak dalej. On się dokładnie tego spodziewał. Jeżeli już przyjmijmy, że nawet on był tym inspiratorem tej całej akcji ustawodawczej, co uważam, że absolutnie nie, to to, że to się tak potoczyło, to było przewidziane i inspirowane. Zobaczcie, przecież to od pierwszego dnia. Natychmiast policja dostała rozkaz wycofania się, <laughs> wspierania tej akcji, normalnie wspierania. No i w ogóle tu już ja tu nie będę się powtarzał. Także taka gadka, że on czegoś nie wiedział, zagubił się w ustach posła, który już powinien troszeczkę mieć rozumu w wełbie, no to jest bzdurą, to tylko świadczy o jego <clears throat> jeszcze niedojrzałości po prostu politycznej. Druga rzecz, no i tam rozmawiają sobie z tym redaktorkiem, on tłumaczy, że nie przesadzajmy <clears throat> z przecenianiem tych maseczek, coś w tym stylu, to nic groźnego, nic złego, te maseczki to nie są w sumie takie złe, tam jeszcze o Grzegorzu, że Grzegorz zdjął, został ukarany, Gnom też zdjął i nie został ukarany. No widzimy hipokryzję rządzących, ale to, no ale że to nie nic takiego złego, no gościu, no człowiek oderwany od ulicy, od rzeczywistości, no dostał się do parlamentu i w ogóle nie kojarzy sytuacji społecznej i narzuconych prawnie, bezprawnie różnych rygorów Od jego osoby, gdzie on ma immunitet. Gość, chciałoby się do niego tak zwrócić uwagę. Gościu, pomyśl logicznie. Ty, wow, i on mówi, że on sobie tam, jak wchodzi na tę mównicę, no to on też na chwilę zakłada sobie maseczkę. No ciężko się przez to mówi, ale jeszcze nie jest tak źle, on to ogarnia. Po prostu na chwilę założy. Chłopie, ty na chwilę zakładasz, a nam, społeczeństwo tutaj, poza tym, <clears throat> poza wiejską, po tym całym parlamencie, każą w tym chodzić na co dzień. Każą nam chorować, zapadać na różne choroby płucne, przynajmniej ludziom inteligentnym, bo kto tam nie myśli, no to co mnie to obchodzi, no. Chcesz umrzeć, twoja sprawa. Natomiast to jest obowiązek. To nie, że ja sobie założyłem na chwileczkę, albo że ja mogę ją nosić, a nie muszę. A ty możesz się założyć, nie musisz. No i taka jest różnica między posłem a nami. No i on, że nic, no facet, no bo ty nie chodzisz w niej, bo nie musisz. Ciebie nikt nie ukarze. A nas każdego można ścigać. To była ta sytuacja. Jeszcze jedno obejrzałem wczoraj na fejsie. Chłopak, facet, no, nagrał filmik ze szpitala. Dokładnie to, co przewidziałem. To, co mówiłem, już mówię od pół roku. Kogo to wiecie, dobra, nie wnikamy. O tych kompresorach i o <clears throat> eutanazji seniorów. Słuchajcie, opowiadał w szpitalu dwóch ludzi, chory na trzustkę, tam drugi na zupełnie inne choroby. Oni są w szpitalu skowytowym, nie mają żadnych objawów. Testy, <laughs> nawet te testy, no ja już widziałem, co za testy, nie wykazują nawet u nich tych. Trzymają ich jednego już tam 3 tygodnie, drugiego 12 dzień. Facet chory na trzustkę potrzebuje pomocy celowanej, czyli pomocy lekowej na tą trzustkę, żeby się ta choroba nie rozwinęła zbyt bardzo. Nie dostaje nic. On opowiada, wcale go nie leczą na trzustkę, nic. Ich to nie interesuje. Ich interesuje tylko codziennie termometr, kiedy on dostanie tej gorączki, kiedy będzie go można podłączyć pod kompresor. Ale co ważne, co istotne, on opowiada, co tu się dzieje. Przywożą ludzi, pyk, codziennie dwóch, trzech w nocy, normalnie jak w jakimś karcerze czy więzieniu SB albo UB. I trupy wywożą tylko. Przyjeżdża, opowiada sytuację z własnego doświadczenia w tym, co się dzieje w szpitalu. Przywożą człowieka chorego na cukrzycę. Zdrowy człowiek chodzi, rozmawia wieczorem, chodzi, rozmawia, żartują sobie, żadnych objawów. Nie dostaje insuliny. Zapada w śpiączkę. Co robią w tym szpitalu? Nie, nie podają mu insuliny. Nie podają mu cukru, żeby go wzmocnić, żeby go wyrwać z tej śpiączki. Podłączają go pod kompresor, a rano już jest sztywny trup. To się dzieje w XXI wieku. Dzisiaj mamy który?
6, 6, 11, 6, 11 listopad. Ja to mówiłem na początku roku, że tak będzie. Że normalnie tak <laughs> wiele moich filmów. Teraz tylko zbieram informacje potwierdzające to, co mówię od pół roku. No. I oni to i zadowoleni. Dopiero poskarżył się na pismem do dyrektora szpitala, że nie udzielona jest jemu pomoc medyczna, to go wyrzucają z tego szpitala. Raptem wyzdrowiał. 12 dni nie mogli znaleźć przyczyny chorobowej, nie mogli u niego jednostki chorobowej ustalić. Jak napisał skargę, że nie jest leczony celowaną <clears throat> procedurą celowaną medyczną, to od razu wyzdrowiał. Na drugi dzień będzie zwolniony do domu. Jeszcze z pretensjami do niego, <laughs> ten cały dyrektor tego szpitala, że jak on śmie ich o cokolwiek oskarżać, przecież oni to wszystko dobrą robotę robią. Także widzicie, moi drodzy, no cóż, dla nas, zwykłych ludzi, pozostaje tylko i wyłącznie biernie się temu przyglądać. Biernie, nawet nie czynnie, bo to jest, wiecie, no. Teraz też miałem rozmowę z kobietką. Nie wierzę, o, bo mój tam bratanek, ty, co pan gada, 33 lata w szpitalu na ostrym dyżurze. Ja mówię, ale co się stało zdrowo? To zachorował, gorączka. No to chciałem powiedzieć kobieto, ratuj człowieka. Ale co pan gada? Ja mówię, ratuj człowieka, bierz go z tego szpitala do domu. Położyć go w łóżku, wypocić się. Polski miód, polska nalewka, powiem tak jeszcze kolokwialnie. Rano będzie zdrów jak ryba. Pozostawiając go w szpitalu, <clears throat> chciałem, już nie powiedziałem jej tego, trumnę szykujcie mu. Ale to już wiecie, to już taka krótka była rozmowa. Nie, tu nie wchodziłem w szczegóły. Nie warto, powiem wam szczerze, nie warto, nie ma sensu. Wielu mądrzejszych ode mnie się wypowiedziało na ten temat. Nie odniosło to większego skutku. Trzymajcie się, moi drodzy.